Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Cóż by to innego, niedziela i długie mamy wybieganie. U mnie akurat dzisiaj wjechało dziewiętnaście kilometrów. Nowe buty się, nie wiem czy sprawdzają, czy nie. Ciężej mi się jakoś biega. Tak więc pamiętajcie o odpowiedni dobór butów. To jest podstawa. Cisza, spokój. Po lesie. Ścieżka dzisiaj mieszana, trochę asfaltu, trochę lasu, trochę podbiegów. Najważniejsze, żeby to było urozmaicone. I taka zabawa. Zabawa na flow biegowym. Pamiętajcie, najważniejsze to się bawić. Bawić, bawić tym, co robimy. Lubimy robić. O, tutaj ktoś se zrobił chlebowe drzewo. Może po kanapkach albo dla ptaszków. Ale ptaszki, jak widać, chleba nie preferują. Wolą ziarenka. Tak więc dobrego popołudnia, weekendu, niedzieli i jutro słonecznego dnia Wam życzę.